Witam was wszystkich, witam was na moim kanale. A dzisiaj znowu filmik z Toca Boca, mam nadzieję, że wam się spodoba. No i zaczynamy. Hmm? Hmm, co to jest za dźwięk? No cóż, to, to się ubieramy do szkoły. Spakowałam plecak? Tak, no to już mogę ruszyć. O, rodzice śpią. To ich jeszcze nie... Bartek! Bartek! Co jest? Daj mi spokój. Czekam na ciebie na dole. Dobra. Tak jest, jak się ma siostrę ględziarę. Który noc w domu musi zabawę przerwać. No już idę. Dobra, to chodźmy na dół, bo musimy do szkoły, wiesz? Wiem. Dobra, to chodźmy. Idziesz? Tak, sekundę, zapomniałam tylko po coś pójść. Cześć, Oliwka. Pa, Bartek. Hmm. A, idealne. Bartek, gdzie ty jesteś? Już idę! Pa. Pa, Bartek. Nigdy mi nie mów pa, ale okej. Dobra, to pa. Dobra, to chodź, idziemy do szkoły, bo się spóźnimy. Dzisiaj już wstałam trochę później, no i... No i ja zapomniałam ten zrobić. Zapomniałam zrobić pranie, czy co tam. Hmm. O. Hmm. Hejka. No wiem. Siema, Bartunio. Kubuś. Kuba. Dobra, gotowy? Oczywiście. Tutaj masz. Świetnie. Dobra, ale gdzie są, jak już mówiłem, przylecą same. Załapałam drony, żeby zrobiły to. Jak ktoś będzie w windzie, to od razu będzie miał przeszarpane. Dobrze, czuję się źle. Muszę do windy. Chodźmy też do windy. Może pojedziemy na górę do kantyny. Hmm, no, my też pójdziemy już do windy. Teraz. Co? A, fu! <laughs> Ciu.
Ble. Ble. <laughs> Będą teraz wymiotować zamiast się śmiać. <laughs> Dobra, teraz ja tu mam, jestem nauczycielem. Mam pomysł. Co? Tak. Sekundę. Co? Mm-mm. <laughs> I jak myślisz, że mi się spodoba? No oczywiście, bierz teraz swoją torbę i zasuwamy. <laughs> Ble, co to było? No dobra, już czas do szkoły. Dzieciaki? Mm, dobra. E, proszę do klasy. Co to jest? Huh? Dobra, to my zostaniemy tu. Ok. Hej, to mój plecak, sorry. Dobra, to możemy usiąść. Dzień dobry, panie Jabłoński, co tu było? Musimy udawać, że to my tu nie byliśmy. Ho, co to jest? <laughs> mm, co to jest? Ten, to to był, dostanie bardzo dużą karę. O jacie, to bardzo przykre. Na dzisiaj odwołuję lekcję. Tutaj, o, tu jest teren badalni. O, ale proszę pana, dla nas jest to bardzo ważne. Właśnie, piszę następny dzień przecież test u pana, a my musimy wiedzieć, z czego pisać. No, tu się z nią też zgadzam. Nie obchodzi mnie to! Wszyscy proszę teraz opuścić klasę. No dobrze. Jak myślicie? Myślicie, że ktoś w tym maczał palce? To jest dość bardzo prawdopodobne. Hmm. Idealnie zrobione, Kuba. No wiem, Bartek. Mam nadzieję, że powinno się zrobić dużo większe halo. No, mam nadzieję. Będę robił pranki już, już bardzo częściej, no. Wiem, że będę robił częściej. Pokaż mi, co umiesz. Możesz ukraść rzeczy. Świetnie. Sekundę. Włóżmy im. <laughs> Weź ich telefon, zeszyt, wszystko ich najważniejsze. No. Co to jest? Cyklop.
Już się nie zmieści. No cóż. To my musimy to wziąć. Dobra. Chociaż już wiem, gdzie schowamy. Schowamy to. Mm, dobra, tam. Nie mam takiego opuszczonego mieszkania, nie wchodzi. Więc mamy szczęście. Dobra. Uciekajmy stąd. No. O, muszę do mojej szafki. Ja też muszę do mojej szafki. No to otwieram. Co? Co? Gdzie są nasze rzeczy? <laughs> Gdzie są nasze rzeczy? Tam jest jakaś opuszczona sala, nie chcę tam wejść. Ja tym bardziej nie. Mm, co my teraz robimy? Hehe, Beksel, pa, Beksel, ale płaczą. Nie no, to chyba najlepszy dzień w naszym życiu, no. Dobra, to idziemy już do domu, bo już koniec szkoły. Ding dong, ding dong. Dobra, to idźmy do domu. No, ty wiesz co? Musimy się kiedyś spotkać. Ja kiedy byś chciała to zrobić? No, nie wiem tak do końca, ale pewnie za niedługo. Dobra, to pa. Bartek, to było dzisiaj dziwne, co nie? No nie wiem, tak trochę to było normalne, jak za moich czasów. Za twoich czasów? Za twoich czasów? Uspokój się. Dobra. Już wieczór. Dobra, to już idę spać, żeby się nikt nie skapnął, że dzisiaj coś zrobiłem. Dobranoc. O, rodzice jak zwykle znowu śpią. No to ja też już będę musiała iść spać. Okej, to lampę też muszę zgasić. O. To dobranoc. Jak chcecie wiedzieć, jak się dalej skończy, to teraz był pokazane, jaki będzie part jeden. Bo Bartek robi z Kubą pranki i nikt nie wie, jak to się dalej skończy. Jak chcecie dalej oglądać, to bądźcie na obserwującym i obserwujcie mój kanał, subskrybujcie go i dużo łapek w górę. To dziękuję, do widzenia.